Cześć kochani, zaczynamy testy na soli. Soli, którą wczoraj Wam zaprezentowałem na świetnym filmiku profesjonalnym, jaki <laughs> nagrywam. Shrimp Mineral Sula Rock Flour Premium. No i co, kochani? Mamy wodę RO, 20 litrów, 20 litrów. Mamy grzałeczkę, a ona świeci, wierzcie mi, że świeci, grzeje do 28 stopni. Wiecie, żeby rozpuścić sól, to wyższa temperatura sprzyja rozpuszczalności soli. I mamy filterek gąbkowy, taki napowietrzacz się śmieje z gąbeczką. Taka mała gąbeczka. Światło niebieskie, bo wiecie, no, takie piękna poświata niebieska. Nie mam innego światła, poza tym to nie ma znaczenia. I tak, co myślicie, że teraz powinien dać 3 gramy soli na 20 litrów? Jak to producent zaleca? Panie producencie. Liter Wasser, 2 litren. Co to za język w ogóle? <clears throat> Dobra, 3 gramy na 20 litrów. I powiem wam tak. Oj dam, oj dam, bo to jest 3 gramy. Już ważyłem sobie, mam taką wagę jubilerską i sobie zważyłem. Dam, ale nie dziś. A dlaczego? Ponieważ tu wcześniej w akwarium też coś było. Gąbkę płukałem w wodzie RO. I jak wrzuciłem tą wodę, oczywiście ja wiedziałem, że tak będzie, ale tego wam tak mówię, to jest 40 US-ów, a jeszcze nie dałem soli. To ja poczekam do jutra i dam te 3 gramy soli na te 20 litrów. A dzisiaj do jutra w sumie, do soboty, albo soboty po pracy nawet, dopiero podmienię znów 20 litrów. Zobaczę, ile jest US-ów i startujemy. Ja średnio mam koło 20 US-ów w wodzie. Ja tam nie zmieniam jakoś super RO i krewetki jak mi żyją, mnożą się, więc nie będę cudował. Na razie jest 22 stopnie woda, ale jak wzrośnie temperatura do 28, to będzie pewnie koło 50. Poza tym te wszystkie osady, co tu były wcześniej, czyli tu była spirulina, niestety mi padła, <laughs> żywa spirulina, pamiętacie? No, to tutaj dawałem różne takie sole i te osady są i to musi się rozpuścić. Nie wiem, czy to się rozpuści przez jedną dobę, bo to czyszczone było akwarium oczywiście, ale wiecie, tu pofiltruję się wodą RO, zleję ją do zera, wyleję, wywalę i z powrotem akcja, reakcja. Ok. To testujemy. Niebieskie opakowanie, niebieskie światło. Działamy. Życzę miłego piąteczku. To już chyba 3 września. No i tak szybko weekend, ale super. Dobra, to trzymajcie się, życzę miłego dnia, do zobaczenia. Hej!